Cześć wszystkim na kanale Jak to robię. Zapraszam wszystkich w każdą środę i piątek na godzinę dwudziestą na nowe odcinki na moim kanale. A dzisiaj przedstawię Wam zasadę działania bufora ciepła przy współpracy z kotłem stałopalnym, który ogrzewa go. Zapraszam na odcinek. Tak więc bufory mogą mieć różne, różniste zastosowania. Przykładowym zastosowaniem bufora ciepła jest na przykład zwiększenie pojemności układu. Stosuje się wtedy takie małe bufory do dwustu do trzystu litrów, na przykład przy pompach, w celu takim, żeby umożliwić im na przykład łatwiejsze rozmrożenie się. Inaczej będą także działały bufory ciepła, które będą ogrzewane za pomocą grzałki, ponieważ inaczej będzie się w nich rozchodziła temperatura. Bufory ciepła można także stosować w piecach na pelet lub też ekogroszek w celu właśnie także zwiększenia zładu wody, ale także i w takim celu, żeby wydłużyć czas pracy, czas działania, co umożliwi tak naprawdę zmniejszenie zużycia tych piecy, ponieważ będą mogły dłużej pracować w optymalnych temperaturach. Bufory także można stosować w układach solarnych, jak i też w innych zastosowaniach. Jak więc widzicie, bufory mają bardzo dużo różnych zastosowań. Ten mój ma jedno podstawowe, czyli ogrzewanie podłogi. Jak już na wstępie mówiłem, mój zbiornik buforowy jest ogrzewany za pomocą kotła stałopalnego. Kocioł ten grzeje zbiornik buforowy do temperatury osiemdziesięciu pięciu stopni. Dwoma prostymi rurkami doprowadzana i odprowadzana jest woda z bufora do mojego kotła. Bardzo ważną sprawą w takich przypadkach jest to, aby posiadać zawór antykondensacyjny, bo musimy wiedzieć, że przez bardzo długi czas przy takiej dużej ilości wody, jak w przypadku mojego bufora ciepła, który ma osiemset pięćdziesiąt litrów, bardzo długo powrotem wraca bardzo niski czynnik temperatury wody. Żeby zapobiec skraplaniu się wody w wymienniku ciepła, stosuje się właśnie zawór trójdrożny, antykondensacyjny, którym mam przedstawiony na tym właśnie ujęciu. Oczywiście więcej o zaworach trójdrożnych omawiam w moim filmiku na kanale dotyczącym sterowania temperaturą. Zapraszam na odcinek. Woda Ciepła, ogrzana jest dostarczana do bufora za pomocą najwyższego przyłącza. Dopiero niższym jest pobierana na podłogówkę, czy też można na grzejniki, jak i też do ciepłej wody użytkowej na drugi zbiornik. W moim przypadku wysokość ustawienia przyłączy w, w zbiorniku buforowym gra bardzo ważną rolę, dlatego że właśnie najwyższym przyłączem dostarczana jest ciepła woda. Najciepła woda o temperaturze siedemdziesięciu stopni, bo od tylu załącza się pompa i tyle dostarczana jest, dostarcza na zbiornik buforowy. Musicie wiedzieć, że e, stosując ten układ przyłączy, e, ciepła woda układa się warstwowo w zbiorniku, czyli nie miesza się z tym wszystkim, co znajduje się tutaj. A gdy ciepła woda jest dostarczana do zbiornika, zachodzi do czegoś takiego jak zwiększenia objętości ciepłej wody, a zimna woda pobierana jest dolnym przyłączem do pieca. Przez to ciepła woda, zwiększając swoją objętość, przemieszcza się w dół, w kierunku dolnym. Wiadomo, trochę to nielogiczne, bo na fizyce uczą nas, że woda kieruje się do góry. Lecz w tym przypadku jest inaczej. Jest inaczej, dlatego że ciepła woda z zimną wodą, jak już prędzej mówiłem, nie miesza się w zbiorniku. Powoduje to do powstania czegoś takiego jak wody z olejem, czyli cieplejsza woda znajduje się w tym oto miejscu i się obniża, czyli zwiększa swoją objętość, a zimna woda zmniejsza swoją objętość wraz z, z pobieraniem do pieca. A następnie z pieca ogrzana woda wraca na zbiornik, czyli taki układ zamknięty oczywiście. Trochę późno, żeby Wam to pokazać, bo już mam dosyć mocno nagrzany zbiornik, lecz zobaczcie sobie na temperaturę. W najwyższym punkcie, oj, następnie tutaj już jest prawie siedemdziesiąt i najniższy przed nami punkt, trochę mniej niż sześćdziesiąt. I to nie jest tak dlatego, że woda się zmieszała, tylko ciepła woda zwiększyła swoją objętość w zbiorniku. A żeby kocioł miał jeszcze łatwiej, stosuję pewny trik, który y, zwiększa temperaturę powrotu. Z tego momentu, czyli z tego przyłącza, pobierana jest ciepła woda ze zbiornika buforowego, następnie dostarczana jest do zbiornika ciepłej wody użytkowej, który ogrzewa ciepłą wodę użytkową, a następnie tą rurką z powrotem dostarcza tą wodę do zbiornika. I w tym momencie dochodzi do zmieszania zimnej wody z ciepłą wodą z powrotu z ciepłej wody użytkowej. Stosując taki oto sposób, po-, podmieszuję ciepło, zimną wodę z ciepłą wodą, co zwiększa temperaturę powrotu na piec. A dzięki temu e, szybciej e, też nagrzewa mi się woda.
Tak więc jak w moich innych filmikach mówiłem, znaczenie przyłącza ciepłej wody z miejsc, z źródła ogrzewania ma bardzo duże znaczenie, bo im wyżej podłączymy to przyłącze, tym więcej możemy zagospodarować ciepłej wody z zbiornika. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że można też niżej podłączyć to przyłącze. Oczywiście można, lecz w tym momencie już nie dochodzi do warstwowego łączenia, ogrzewania zbiornika, lecz do mieszania się wody, co powoduje to, że na dłuższą metę nie dostajemy od razu ciepłej wody. Stosując ten sposób, mamy sto procent ciepłej wody dostarczonej do zbiornika, możliwie jak najszybciej do wykorzystania. Drugim przyłączem, jak widzicie, dostarczana jest właśnie woda do mojego układu podłogówki. Oczywiście na podłogówkę nie idzie osiemdziesiąt pięć stopni, lecz jest ona zmniejszana za pomocą zaworu trzydrożnego. Jak już prędzej mówiłem, o nich też opowiadam w filmiku o sterowaniu temperaturą na moim kanale. A następnie pompą pchane do podłogówki. Moje pompy, jedna jak i druga, obydwie chińskie, też zrecenzowałem na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia. Teraz czas na zalety e, opisanego przeze mnie sposobu ogrzewania zbiornika. Pierwszą podstawową jest, jak już mówiłem, to, że w bardzo szybkim czasie mamy do dyspozycji pełną temperaturę wydostającą się z pieca, czy też kotła. Zależy kto co ma. Drugą zaletą, bardzo ważną, jest to, że woda powrotna nie miesza się z ciepłą wodą znajdującą się z powrotem w zbiorniku, co powoduje to, że przez bardzo długi okres czasu mamy jak najwyższą temperaturę dostępną w zbiorniku. Oczywiście zachodzą, ta temperatura się zmniejsza w związku ze stratami, lecz no, tego się nie da uniknąć. Dzięki temu sposobowi podłączenia bufora także wydłużamy czas pracy pieca. Umożliwia to mu bardzo długi czas pracy na najwyższych możliwych obrotach, a w szczególności w piecach zagazowujących, które ja tutaj mam, tutaj stosuję, umożliwia mu to e, pracę w najwyższym stopniu, czyli także najwyższej efektywności. Następną zaletą bufora ciepła jest to, że wysoka temperatura e, spalania plus wysoka efektywność umożliwia nam zmniejszenie kosztów eksploatacji, kosztów ogrzewania domu. O tym wszystkim oczywiście w moim, na moim kanale o buforze ciepła zapraszam. Lecz wszyst-, nie wszystko jest idealne, w sumie nie znam rzeczy idealnych. Tak i w tym przypadku wadą tego zastosowania jest to, że temperatura powrotu w bardzo długim czasie jest bardzo niska. U mnie potrafi nawet dwadzieścia stopni przez dwie godziny być. Ale mamy na to sposób.
Czyli tak jak mówiłem, za pomocą zbiornika ciepła można podmieszać wodę w zbiorniku buforowym, do, właśnie przez przechodzenie tej ciepłej wody przez zbiornik. Wrat, woda powrotna ma wyższą temperaturę, co zwiększa temperaturę wody zimnej. A w efekcie powrót do pieca w bardzo szybkim czasie też się nagrzewa. Tak więc jak podobał Wam się odcinek, zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Co każdą środę i piątek o godzinie dwudziestej nowe odcinki. Więcej moich odcinków o buforze ciepła, jak i też o piecu na moim kanale, jak i też inne filmiki tam znajdziecie. Tak więc zapraszam, tak więc ode mnie to wszystko. Cześć, hej, do zobaczenia.